Hmm, okej. No cześć Wam. E, dzisiaj lecimy z kolejnym odcinkiem. Tym razem zapraszam Was na całą serię. Będzie się składała z czterech części filmików z tego, jak powstał teledysk do Never Look Back.
Forward towards a distant shore, traveling over the endless ocean of life, never knowing if it's the right thing to do. Should I turn back? You keep moving.
Dzisiaj sobie zaczniemy mm, tak naprawdę nie od samego e, teledysku, znaczy w sensie planu, e, tego, co się działo na planie, a to, co się wydarzyło wcześniej. Mowa o <laughs> przeniesieniu największej gwiazdy <laughs> tego, tego teledysku. Jest to przepiękne czterdziestoletnie e, pianino Trautwein, Trautwein Berlin. Przepraszam, jeżeli źle wymawiam. W ogóle historia tego <laughs> pianina jest bardzo ciekawa, no bo prawie, że to pianino poszło do utylizacji. Pani Gabriela, którą tutaj serdecznie, którą serdecznie pozdrawiam, już, już od dłuższego czasu generalnie szukała tutaj kupca na, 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 na to pianino i już była zdesperowana i chciała po prostu no, się go, się go pozbyć. No teraz trafiła, i tak trafiła na nas. <laughs> I tak Bocian z ekipą, a dokładnie z chłopakami ze zespołu Spatial, Spatial, Spatial <laughs> i z Michałem wzięli i przetransportowali to pianino do studia Noname w Chorzowie. I koniecznie musicie <laughs> tych buroków zobaczyć, Ach, jak e, walczyło z trzysta? Z trzysta kilogramową pięknością. No, było co nosić.
No to pod całością trzeba będzie przełożyć, nie?
A ty chcesz to wzdłuż, tak? Pociągnąć?
Tak.
Dobra.
Czekaj.
Słyszysz to, Marek?
No.
Zanim powiążecie, to sobie sprawdźcie, czy wam to będzie wygodnie.
Nic wiązać, trzymaj to, bocian.
Czy nam nie będzie na jakąś stronę uciekać, nie?
No
Też.
Tak to musi za rękę sobie zaciągnij, tak żeby...
właśnie.
Myślę, że tak.
Będzie, będzie, będzie
I co masz, bocian?
Tak?
gorzej niż... Będzie gorzej niż myślę, wiesz?
Jest bocian?
Z tym pasem tak.
Dobrze trzymasz? No niby mam, no ale... No.
No.
Dźwigamy? Damy radę.
Oddzwonię.
Ej, my chyba mamy tą cięższą stronę, Bocia. Moja. Ja, wajha. No to wiemy, gdzie Jimmy będzie pomagał.
Poważnie tam jest cięższe?
No. No. No chyba, że chłopaki mają coś większego.
Dobra, dobra, dobra.
No właśnie, siły może mają więcej.
No nie sądzę.
No jak może być cięższe z jednej strony?
No raczej niemożliwe to.
To bardziej tu, bo tu są struny basowe, nie?
No.
Dawaj. No.
No.
Bo tam coś trzyma. No, mi trzyma dywan.
A wykładzina może tam. Uważajcie, uważajcie.
Czekaj, czekaj, czekaj. Bo już mi się to rozpada te.
Mogę tu położyć ten pas, żeby one były tak? Bo ja sądzę, że to, że one są powiązane, to to tylko utrudnia robotę.
No.
No dobra, to próbujemy inaczej.
Tędy, tak? Tak jak mówisz.
Dobra.
Nie, przełożyć go tu, tu, ten pas, żeby sobie szedł tu pod spodem, tutaj tak samo, tu żeby wychodził, nie? Z drugiej strony to samo. My to wtedy bierzemy tak i po prostu z tym wychodzimy, nie?
Czekaj, czekaj, jak ty to chcesz tak, chcesz to włożyć?
I tak w, w drzwiach będziesz musiał...
No.
Wiesz, o co chodzi? No to uważaj.
No. Jest?
No czekaj, no żeby nie było za nisko i żeby nie było za wysoko.
No.
Ja?
Góra, góra.
No. No.
Teraz pierwszy.
Ja się
Coś tu jest.
A, nie, to jest cięższa, bo to jest...
Zjeżdżam.
Poczekaj, to ja może tam pójdę, zobaczymy.
Nie może tak być.
Trzymasz?
No, ja mam.
No to góra.
O, jednak tamten pan. O! Ten trzymam drzwi.
Chciałbym wyjść.
I teraz
Na pół pęknie, nie?
No, już tak widziałem to, jak to strzela.
Nie, nie powinno.
Tyle kilo samo nie robisz. No, trochę lakieru, parę gwizdeczek się wbije i będzie git.
Tylko wyskoczyło, nie?
Ja.
No niestety, kurwa.
No to będzie ładny mebel.
Na tym pianinie grał sam Gering, kurwa. Ale już ma tyle lat, że...
No. Ojej, tam, tam ta nóżka cała
Jak Stawiarski powiedział, Bucian, i będziesz mu potem, to tak będzie mógł powiedzieć. Ej, podaj mi klucze, gdzie stoją? Są na pianinie.
No, ja myślę, że...
Nie?
<laughs> I sam wnosiłem.
Sam
No.
No teraz, no. Trzy, cztery, hop. To się obracamy, nie? Tak mamy stać, nie? No. Czekajcie. To się obraca. My idziemy tutaj, a wy tam, tak?
Jak chcesz.
Tomek, my idziemy tu, a oni idą tam, nie? Dobra, trzy, cztery i... Jest?
Całkiem to strzelam do nas.
No to dajcie, no to teraz ten kawałek chyba już możemy przesunąć, nie? Czy nie?
No bo to rysuje, wiesz?
Rysuje?
No, trzeba będzie po prostu to podnosić. No.
Dobra, dobra. Jest okej?
Tak może być?
Jeżeli tutaj dotarłeś, dotarłaś, to bardzo dziękuję, że obejrzeliście ten filmik. No, <laughs> ciężko było, prawda? <laughs> Mnie na sam widok było, wszystko bolało. A, bardzo, bardzo chłopaki dziękuję wam za tą fantastyczną robotę, bo tak naprawdę dzięki, dzięki wam to pianino trafiło do studia. No tak wyglądał pierwszy dzień teledysku, który może i nie był samym teledyskiem, ale jak widzicie, było to bardzo, bardzo istotne, żeby to cudeńko trafiło na, na plan. A tak więc koniecznie chciałam wam to pokazać. I co? I następny odcinek, no to pierwszy dzień kręcenia teledysku. No co? Do zobaczenia!
I never look down, never look back, I keep on moving towards my distant shore.
'Cause the only pain and darkness reminded for me, and I wanted so, so much.